Dzisiaj zabieram Was na siłkę. Oczywiście kreatynka musi wlecieć. Cytrulina i arginina. No to idziemy.
Dzisiaj na siłowni po prawie miesięcznej przerwie miałem czas, żeby zrobić tą klatę, żeby iść na tą siłownię. Zaczęliśmy standardowo od rozgrzewki 50. Tutaj nie ma co się za dużo rozwodzić, fajnie tutaj gładko to chodzi. 50 jednak to jest nic ani ciężar, ale rozgrzać się zawsze warto. Standardowo z moją pozycją oczywiście, no latała jak chciała, więc to było chwilkę pomachanie i od razu przeszliśmy do założenia 60 na każdą stronę, żeby mieć 70. No i założenie na ten trening miałem prosty, żeby głównie pracować klatką i tak bardzo nie wypychać tego z nóg ani z pośladków, więc chciałem wolny, kontrolowany ruch przez całą serię robić. Troszeczkę tutaj widzimy, że moja lewa ręka jeszcze nie ma stabilizacji poprzez problemy z barkiem, ale to z czasem się wszystko wyrobi. Ważne, że stówka poszła w grudniu. Skupialiśmy się naprawdę na jakby technice tutaj. Nie chciałem tej dupy oderwać, chociaż się zdarzyło już w ostatnich powtórzeniach tą dupę oderwać. Nie powinno tego być, nad tym musimy dalej pracować. No oczywiście nic nie robiłem, jak to ja. Obijam się na siłowni, wiecie. Siedzi się, się nic nie robi.
Dawno na siłowni nie byłem przez studia. Jeszcze nie ma ze mną mojego gym bro.
Hello, darkness, my old friend.
O, niestety w innym mieście są frajerzy.
Przeszliśmy do kolejnego ćwiczenia, do Arnoldów. Tutaj sobie na początku w ramach rozgrzewki, przypomnę, dwunastkami pomachałem. Idzie to bardzo gładko, jakby kontrolowałem, żeby bark nie bolał najbardziej. No i było git, spróbowałem piętnastkami. Piętnastki też bardzo gładko, bez problemu. Nawet myślę, że to było troszkę za mało, no ale musiałem oszczędzać dla barku. Popatrzyłem też w kamerę i potem przeszedłem na siedemnastki już, gdzie siedemnastki też zaskakująco jak dla mnie poszły gładko.
Dwa razy 17 na 8. Bardzo git, zadowalający mnie wynik. Mogłoby być lepiej, ale nie ma źle. Potem rozpiętki, które bardzo też ciekawie chodziły. Nawet się nie spodziewałem, że tak gładko to będzie szło, więc dołożyłem ciężaru. Po dołożeniu ciężaru dalej nie wyglądało to źle, była ta siła. Nie chciałem jeszcze dokładać, bo no to jest po powrocie, nie chciałem się nic nadwrężyć. Szło to fajnie, zadowalająco. Wszystko było ok, więc tylko się cieszyć i pchać dalej. Potem szybkie wznosy ciężaru do boku na barki. Też fajnie, elegancko, jedna, druga strona. Można być zadowolonym. Mogło być lepiej, ciężar 6 kg. Nie jest to największe, ale to już jest coś. Zawsze to jakiś powrót po długiej przerwie. Potańczyłem. No i został triceps. Triceps osiemnastkami na 12 razy, bardzo fajnie. Wleciał fajnie, mi napompował, więc z tricepsu można być zadowolonym też. No i na koniec brzuch, allachy standardowo, moje ulubione ćwiczenie na brzuch. Też było git, mogło oczywiście pójść lepiej, ale no, jest git.
Skoro byliśmy na siłowni, proszę sobie zjeść. Pokażę wam mój autorski przepis. Autorski. Na luniksowe serniczki. Bardzo dobre. Bardzo, a co, zero tłuszczu? No. Darmo. Darmo wam pokażę. Jakby mogę raz na jakiś czas coś fajnego dla was zrobić. Co potrzebujemy? Potrzebujemy tak, trochę cukru. Mam giga mało, więc zrobię giga mało. Mąkę, twaróg, 3 jajka.
Kiełbasa, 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 dwa bułki, dwa bułki, bułka, kiełbasa.
Tyle, jakby tyle nam starczy. Na początku sobie wsypujemy 3 łyżki mąki. Musimy sobie twaroga, suchy najlepiej, znaczy kurde, chudy. A tak w ogóle to co tam u was słychać, jakby dajcie znać w komentarzu, wszystko dobrze? Jakby dobrze się powodzi, dobrze? Jak tam życie? Dodamy z tego cukru, ja go mam mało, więc sypię cały. No i wbijamy 3 jajka.
Tak wygląda wszystko, trzeba to zmiksować, tego jakby oszczędzę wam tego. Ale już może na patelnię włączyć, żeby się nagrzewała. Fajna patelnia, z Tefalu, najlepsza.
Po zmiksowaniu mamy taką fajną, gęstą strukturę, teksturę, tak to ma być. Konsystencję, konsystencję, tak.
No i bierzecie, co jeszcze to możecie rozmieszać. Jakby tam jakaś mąka miała na ścianach przylegać. No i se nakładacie. Normalnie se obracacie, nic się nie przykleja, ale to dzięki super patelni z Tefalu.
No i to się zrobi. I są te dobre placuszki, serniczki takie. Jakby nie będę was zanudzał, jak to się robi. Bo po co? Chyba że chcecie, to piszcie w komentarzu.